Hej czołem, dostałem ciekawego maila wraz z załącznikami od jednego z widzów i mamy dzisiaj kolejne wojskowe patologie, między innymi takie, że nasze wojsko polskie wymyśliło sobie, że marynarzy będą powoływać na stanowiska do wojsk lądowych. Do tego jeszcze chyba nie grali, aczkolwiek nie dziwi mnie to, bo wszechobecna głupizna i beton w wojsku, no tak wygląda, a nie inaczej. Więc sobie wyobraźcie, że marynarza, <laughs> jeszcze kartę mobilizacyjną dostałem, kolega mi podesłał skan, żeby udowodnić po prostu, do jakich głupizn dochodzi, że marynarza, starszy mat, podchorąży rezerwy, zostaje powołany na dowódcę plutonu do kompanii drogowo-eksploatacyjnej. To nie koniec tych patologii, bo kolejną patologią jest to, że kolega tutaj <laughs> w momencie dostania tej karty mobilizacyjnej miał 61 lat. I do 63 roku życia podoficerowie mogą służyć w Wojsku Polskim, czyli <laughs> oni przewidywali, że w ciągu 2 lat będzie wojna. Dostał kartę mobilizacyjną, żeby stawić się z czerwonym paskiem, karta mobilizacyjna, że w razie ogłoszenia mobilizacji lub w czasie wojny stawić się do czynnej służby wojskowej w terminie drugiego dnia po ogłoszeniu do godziny 8. Jest stanowisko, jest miejsce, jest jednostka wojskowa, więc 61-letni człowiek, marynarz, miał stawić się jako dowódca plutonu w kompanii drogowej w wojskach lądowych. Także gratulacje, zaraz Wam przedstawię szczegóły, jak tutaj kolega to opisuje. Tylko najpierw dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał, no i zapoznajcie się z tym, co jest w opisie pod filmem, bo to dzięki Wam kanał może trwać, a w opisie pod filmem macie m.in. link do sklepu z koszulkami, z bluzami, z motywem wojskowym, patriotycznym, link do zakupu e-booka, jak przygotować się na czas kryzysu, na czas wojny, szkolenia wojskowe online, książka Przygoda kobiety w wojsku, no i parę innych rzeczy, konsultacje między innymi wojskowe, jeżeli ktoś potrzebuje i stwierdzi, że jestem człowiekiem, który może pomóc mu rozwiązać jego problem, to również konsultacje są dostępne. A teraz sobie lecimy, może przeczytajmy sobie, co tutaj kolega napisał.
W tym mailu, bo no, patologia, jak widzicie, patologia wojskowa nadal jest żywa. Dzień dobry, pozdrowienia od subskrybenta. Być może moja sprawa może pana zainteresować. Jako kolejny przykład patologii w rozbudowie wojska, czy to kamyszowe, czy płaszczakowe, bez znaczenia. Dzisiaj o 8 rano odebrałem kartę mobilizacyjną do stawienia się w jednostce wojskowej jako dowódca plutonu w kompanii drogowej. Zdziwienie, że powołują na to stanowisko starszego mata, a nie kaprala, nie miało znaczenia. Ale powiedziano mi, że wezwanie zostanie wycofane z uwagi na pracę za granicą. Aha, czyli kolega po prostu pracował za granicą, poinformował ich, że pracuje za granicą na stałe, więc kartę mobilizacyjną mu zdjęli. Aczkolwiek to nie zmienia to faktu, że po pierwsze starszego mata powołują na stanowisko dowódcy plutonu, marynarza powołują do wojsk lądowych, to może zaraz kaprali będą powoływać do służby na okrętach. Nie wiadomo, znając życie, no idąc tym tokiem rozumowania, to tak może być, że będziesz kapralem, dostaniesz przydział mobilizacyjny na okręt. To się nie zdziw, że tak powiem. To jest raz. Dwa, doświadczenie, no starszy mat to tak jak starszy kapral w wojskach lądowych i on dostaje przydział na dowódcę plutonu. No dowódca plutonu, no to kurczę, no co najmniej sierżant by wypadało dać, nie? Na dowódcę plutonu. No ale spoko, ale spoko. Miałem już kartę mobilizacyjną do 40 roku życia do Centrum Szkolenia Specjalistów Morskich w Ustce. No czyli jak najbardziej no, do takiego miejsca, nie? Karta mobilizacyjna lądowa w wieku 61 lat spadła jak grom z jasnego nieba. Nie rozmawiam z kolegami z liceum, bo mówią tylko o chorobach, cukrze, powiększonej prostacie, odtłuszczonej wątrobie, alkoholizmie i tak dalej. Ja wciąż pracuję w duńskiej firmie jako starszy mechanik na statku handlowym, więc do kłopotów się nie przyznaję. Nigdy nie byłem w wojsku, służbę podczas studiów w Wyższej Szkole Morskiej odbywało się jeden dzień w tygodniu w szkole i na wycieczkach do marynarki wojennej przez 3 lata. Egzaminy zdawałem z okrętowych silników spalinowych. Tak, czyli o, zobaczcie, to jest niesamowite. Jeden dzień w tygodniu i na wycieczkach do marynarki wojennej przez 3 lata. No i po takim doświadczeniu, zamiast iść do marynarki, no to zostajesz dowódcą plutonu w kompanii drogowej. Super, genialne.
Egzaminy zdawałem z okrętowych silników spalinowych i okrętowych urządzeń pomocniczych. Rozumiałbym wezwanie do marynarki wojennej, gdzie wiedziałbym, jak się poruszać i orientować na okręcie. Mógłbym działać tam, gdzie 99% młodych leżałaby półmartwa z powodu choroby morskiej i strachu przed falami. Jako starszy mechanik bywałem też kierownikiem. Podlegało mnie do 12 żołnierzy na maszynie. Tu dodam, przyczyniłem się do pozbycia kilku, kilku byłych wojskowych, co nie dostosowali się do pracy na statkach cywilnych. Nie ze złości. Z kilkoma współpraca była dobra. W jednym przypadku przekroczyłem nawet swoje kompetencje i stawiając sprawę na ostrzu noża, albo on, albo ja pogoniłem ze statku ukraińskiego kapitana zwanego Torpedo Boat Skipper. Będąc zatwardziałym pacyfistą, namówiłem jednak siostrzeńca do szkoły mundurowej, a potem do zostania żołnierzem zawodowym. Nie jestem więc wrogiem armii i rozumiem, że Polska istnieje, dopóki jest wojsko polskie. Czym jednak jest, jak nie dowcipem, powołanie na stanowisko dowódcy plutonu drogowego, które miałbym objąć. Jako magister inżynier mechanik okrętowy, jako odpowiednie widziałbym stanowisko techniczne. Nawet kiedyś zgłosiłem się do WAT, do Wojskowej Akademii Technicznej, na cywilnego specjalistę, ale zostałem odrzucony. Jako kapral nie przyczynię się do siły armii. Volkssturmem, czyli pospolitym ruszeniem, można wojnę przedłużać, a nie wygrać. Pozdrawiam. Ja również pozdrawiam, także może miejmy nadzieję, że coś się w armii w końcu zmieni, a tym krótkim filmem, no, jak widzicie, piszcie w komentarzu, a jak macie też takie podobne historie z tej głupizny ogólnowojskowej, no to śmiało piszcie. Może ktoś w końcu pójdzie po rozum do głowy. Może niedługo wojska lądowe będą przydziały mobilizacyjne do sił powietrznych. O, to też by było ciekawe, prawda? Kapral niech sobie lata migiem, którego nie mamy, bo oddaliśmy na Ukrainę. <laughs> Haha, to by było dosyć ciekawe. Także na koniec dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał. I tak jak powiedziałem, jeżeli macie jakieś swoje doświadczenia z patologią ogólnowojskową, to możecie pisać w opisie pod filmem, macie m.in. kontakt do mnie. Więc jeżeli ktoś ma ochotę na koniec wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem również są różne opcje wsparcia. A wszystkim wspierającym, oglądającym i nie przewijającym reklam serdecznie dziękuję. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki. Cześć i czołem.